Chciałbym Państwa zaprosić na pewne wydarzenie. Chciałbym Państwa serdecznie zaprosić już w tę sobotę do Krakowa. W najbliższą sobotę, 29 listopada w Krakowie odbędzie się konferencja promocyjna. Powstaje film, bardzo ważny projekt, projekt, który będzie dotyczył kwestii reparacji. Temat, który nie został jeszcze dobrze opowiedziany w takiej fabule właśnie filmowej. Projekt, który ma dotrzeć też do młodych widzów, młodego pokolenia, żeby lepiej zrozumieć całe trudne zagadnienie i żeby zrozumieć, że mamy podstawy prawne i mamy obowiązek domagać się zadośćuczynienia od Niemców. Promocja tego wydarzenia odbędzie się w Krakowie o godzinie 15, ulica Filipa 6, krakowski Kolejorz. Zapraszam serdecznie, każdy, kto będzie chciał wziąć udział w tym spotkaniu. Ja tam będę, spotkanie otwarte w cztery oczy. Możemy się spotkać, możemy porozmawiać i szczegóły też Państwu tego projektu tam przedstawimy. Warto o tym pamiętać. Małopolska przecież szczególnie ucierpiała przez niemiecką agresję, inwazję i bestialstwo tamtych czasów.